Witam Was bardzo serdecznie. Trochę w innej scenerii, tak jak widzicie. Gdzieś na jakimś stoliku. Tak, generalnie nie jestem w domu. Nagrywam dla Was ten odcinek tuż przed wyjazdem do mojej pracy na jakiś dłuższy czas. Tak wspominałem, nie będzie mnie w domu. I ponieważ udało mi się skompletować pewne pociągi, pewien skład, postanowiłem dla Was nagrać dodatkowo odcinek tutaj właśnie już ze Sofii. Nie będę się owijał w bawełnę i nie będę przedłużał wstępu. Pudełko myślę, że w miarę już Wam znane z tego tytułu, że już jedno takie pudełko wspólnie oglądaliśmy. Tak, oczywiście, tak jak wiecie to z tytułu. Chodzi o skład kolei wąskotorowej, kolei, <clears throat> która w Bułgarii jeździ w Rodopach pomiędzy miejscowością Septemvri i Dobriniszte, tak zwana rodopska wąskotorówka. I jest to kolejny komplet wagonów w innym malowaniu i z inną lokomotywą. Do konkretów. Otwórzmy pudełko. Pudełko jest ciut większe niż tamto poprzednie. No i już tu w środku mamy. Nie mamy tutaj z lewej strony niestety takiej pięknej mapy jak wcześniej, a to ze względu na to, że pudełko jest głębsze i no, nie udało się tego w ten sposób zorganizować. Ale nie o to chodzi. Przed nami zestaw pociągu, który Rodopy, tym razem z lokomotywą nie 75, ale klas 77, z inną budą oraz trzema wagonami osobowymi właśnie już tymi szaro-czerwono-kremowymi, nie zielonymi, tak jak w poprzedniej wersji, ale wagonami zdecydowanie lepszymi. Dlaczego lepszymi, to zaraz opowiem. Zacznijmy od lokomotywy. Tym razem lokomotywa ma już zamontowane sprzęgi. Tak jak widzicie tutaj, może tak, pokażę najpierw samą lokomotywę. Proszę bardzo, lokomotywa seria 77, specjalnie produkowana dla Bułgarii. Ta lokomotywa nosi nazwę Septemvri, czyli albo nazwa miejscowości, albo po prostu wrzesień. Przepraszam, ale jakoś tak mi tutaj, o, już mamy, że tak powiem, ostrość. Piękna lokomotywa 77002. Bardzo ładna lokomotywa wąskotorowa. Pokażę jeszcze tutaj czoło tej lokomotywy.
Pięknie ono się prezentuje. Oczywiście świecące światła, zarówno te górne, jak i dolne. No może jeszcze troszeczkę wymagałoby dopracowania trąbki, ale to są tak rzadkie egzemplarze, że właściwie to są egzemplarze pojedyncze, ponieważ takich się nie produkuje. Pokażę jeszcze z tej strony samą lokomotywę. Pokażę jeszcze Wam dach. On jest zdecydowanie inny od 75. I pokażę Wam króciutko. Tutaj mi się kabel niestety, kabel tym razem przeszkadza, bo mam słabą baterię, a chciałem dla Was ten materiał koniecznie nagrać. Tutaj akurat nie ma co komentować. Mamy gumki przyczepnościowe. Podwozie jest produkcji japońskiej, a więc po prostu coś wspaniałego. Zostawię tę lokomotywę tutaj, nie będę jej chował. Pokażę Wam jeden wagon. Już mówiliśmy o tych wagonach, wagonach typu B i wagonach typu B70. W przypadku wagonu B70 chodziło o wagon restauracyjny. I tutaj w środku, nie wiem na ile to będzie widoczne, mamy już siedzenia. Tutaj w tych wagonach mamy siedzenia. To jest bardzo istotne, ponieważ w wagonach zielonych siedzeń nie było. Pokażę tutaj może jeszcze, może będzie to widać, tak, pomalowane, różnokolorowe siedzenia, nie jednokolorowe, ale właśnie różnokolorowe. Z tak zwanym przedziałem tutaj między. Jeszcze będą wagony, które będą miały okna kwadratowe, to będą trochę inne wagony, ale to w swoim czasie. Dlaczego mówię o wnętrzach? Dlatego, że wagony zielone, które mam, tych wnętrz nie mają. Więc żeby krótko, żeby nie owijać za bardzo w bawełnę, biorę komplet, który sobie specjalnie na tą okazję przywiozłem. Komplet numer 1. Otwieram ten komplet numer 1. Z tą tutaj, kojarzycie z tą mapą. Nie myślę, że nie muszę specjalnie tej mapy komentować. Trasa kolejki i mamy, troszeczkę mniejszy jest to opakowanie, stąd też widzicie, że sprzęgi były oddzielnie i tu jest lokomotywa 75 i wagony zielone, które nie mają wnętrza, to znaczy nie mają siedzeń w środku. Postaram się tutaj położyć to w ten sposób, abyście mogli zobaczyć właśnie różnicę. O, teraz postaram się tutaj do ręki wziąć oba wagony i pokazać Wam, że wagon ten jest pusty. Nie ma tutaj siedzeń.
Dlatego, że siedzenia są tutaj różnokolorowe, trzy komplety siedzeń, które zostaną włożone do wagonów zielonych. Są gotowe, a więc wagony będą wkrótce dokończone. Tak się prezentują wagony. Natomiast to, co mnie i Was też pewnie najbardziej interesuje, to są lokomotywy. Różnice pomiędzy poszczególnymi egzemplarzami lokomotyw. Tutaj w tej lokomotywie 75 pamiętacie, że ja nie montowałem jednego sprzęgu po to, aby z przodu lokomotywa prezentowała się ciekawiej. Stąd też pokażę Wam może odwrotnie, byłoby lepiej. 75 i 77. Zobaczcie, inne okna, inny korpus, malowanie oczywiście identyczne, ale inne rozłożenie właśnie okien, inne troszeczkę podwozia. Może jeszcze pokażę czoła tych lokomotyw. Obie te lokomotywy. Tutaj jeśli chodzi o czoła, są dość do siebie podobne, może z jedną tą różnicą, że tutaj akurat nie mamy tego wiewu powietrza. W 77, 75 jest wiew powietrza. Jest też różnica w malowaniu. 77 <clears throat> nie ma tego szpicla na przodzie, natomiast 75 ma taki szpicel. Tutaj właśnie mamy pokazany to, że lokomotywa nie ma z przodu sprzęgu. Może warto byłoby jeszcze pomyśleć o jakichś takich właśnie maskownicach do przodu, aby lepiej to wyglądało. Uważam, że to są wspaniałe lokomotywy, dlatego też zaraz zrobię dla Was krótką prezentację w ruchu i zrobię też kilka zdjęć dla porównania obu tych lokomotyw. Dlatego pozostańcie ze mną, obejrzyjcie do końca ten odcinek i cieszcie się razem ze mną tym, co tutaj właśnie widzicie, tymi rodopskimi składami. I nie są to składy ostatnie, bo mamy już lokomotywę serii 93, tą, którą znacie z zakładów Razłogu, którą Wam pokazywałem, czyli L45H, w Polsce znany jako LXD2, którą już prawie mam na ukończeniu. Dlaczego prawie, to dowiecie się też po wakacjach. I jeszcze brakuje lokomotywy manewrowej oraz brakuje wagonu motorowego, który jeździł w Bułgarii. To tyle w tym kadrze. Zapraszam do kolejnej sceny. Kolejna scena. Niestety nie mam lampy, stąd też muszę się posiłkować regulacją światła w telefonie, ale postaram się Wam w miarę dobrze przedstawić lokomotywę. Na tapecie mamy lokomotywę, którą Wam prezentuję, lokomotywę serii 77 i chciałem Wam pokazać, że jest absolutnie sprawna.
Mam tutaj akurat analogowy mam regulator prędkości, ale przede wszystkim no, mogę sprawić, żeby ta lokomotywa jechała, czy świeciła właśnie światłami. Jeszcze postaram się tutaj Wam rozjaśnić tą lokomotywę i pokazać właśnie. O. I drugim pomysłem było to, żeby obie te lokomotywy 75 i 77 pokazać na torach. I teraz troszkę spróbuję oddalić i właśnie dać więcej światła i spróbuję jakoś te lokomotywy może tak, żeby wspólnie pojechały. Tak, spróbujemy. O, jedna pojechała, druga nie pojechała. Być może dlatego, że oto druga lokomotywa, również świecąca. Niestety tutaj nam nie wjechała na plan. Ale bardzo chciałem Wam pokazać właśnie obie lokomotywy. Tutaj właśnie przede mną. Troszeczkę oddalę kadr i pokażę te lokomotywy tutaj razem. No niestety jakość dzisiaj nagrywania nie jest może najlepsza, ale zależało mi, żeby Wam je pokazać z tego tytułu, że z tego prostego tytułu, moi drodzy, że wyjeżdżam, a lokomotywy udało się już zrobić. Może jeszcze dołożę jeden dodatkowy taki kadr, pokażę właśnie o, w ten sposób może się uda, może będzie trochę lepiej pokazać. Pamiętacie też, że miałem jeden wagon właśnie czerwony z troszeczkę innymi siedzeniami w środku. I ten wagon pokazuję, jak również pokazuję ten wagon bistro. Dlaczego je pokazuję? Otóż podstawową przyczyną pokazania tych wagonów jest to. Witam Was w kolejnej scenie. Chciałbym Wam bardzo pokazać właściwości jezdne i świetlne lokomotyw. Nawet sobie zabrałem zasilanie analogowe Żeby Wam pokazać 77. serię lokomotyw, czyli tą, <coughs> przepraszam, wraz z tą wcześniejszą 75. tutaj po lewej stronie. Tylko mam pewien problem. Po pierwsze mam problem z oświetleniem. Nie mam dobrego oświetlenia, żeby zaprezentować te lokomotywy. I zasilanie nie jest tutaj najidealniejsze i okazuje się, że ta lokomotywa 77 zdecydowanie lepiej jeździ, chociaż no różnie to, jak widzicie, bywa. O, ale widać przede wszystkim co? Widać, że światła poszczególnych lokomotyw oczywiście się świecą. I to jest dla nas bardzo istotne, a więc są to lokomotywy absolutnie sprawne. Co też ważne dla nas, mimo tego, że tutaj mam troszeczkę problem ze światłem, bo nie mam światła profesjonalnego, tak jak w domu, to chciałbym też uciec od tego światła tutaj z okna. Jakoś mi się to nie udaje. Może w ten sposób, jak przestawię kamerę, to nam się uda. I za chwilę jeszcze Wam pokażę jedną scenę, w której chciałem Wam pokazać to, dlaczego w tym zestawie szaro-czerwono-kremowym jest dodatkowe miejsce. Dodatkowe miejsce jest do tego wagonu, wagonu bistro, wagonu, który wcześniej już widzieliście. Mam też wagon właśnie ten, który już widzieliście wcześniej, ten wagon właśnie szaro-czerwono-kremowy, który jest wagonem takim pierwowzorem. I też chciałbym po prostu przełożyć ten wagon bistro do tego pudełka, gdzie jest miejsce. Będę miał jeszcze inny wagon, lepszy, ten bistro. No, na razie mam ten prototypowy i będę z tego prototypowego się bardzo, bardzo cieszył i skorzystam właśnie z tego, że go wsadzę do tego kompletu. Także niestety nie pokażę Wam jazdy tutaj, bo nie mam dobrego światła, poza tym mam zbyt mało miejsca na tory kato, takie przenośne, których używam, i nie chciałbym też byle czego nagrywać, a poza tym musiałbym to robić z perspektywy podłogi, a to raczej nie wyszłoby dobrze. Stąd też dziękuję za cierpliwość. Jeszcze raz cieszę się, że te lokomotywy tutaj przede mną są, że już są dwie, a będzie więcej. No i w kolejnej scenie pokażę Wam po prostu, w jaki sposób włożę ten wagon, te wagony do pudełek. No i jak już to zrobię, to zapraszam jeszcze do obejrzenia zdjęć zarówno tego nowego kompletu, jak i tego kompletu z serii 76. Dziękuję za Waszą uwagę. Cześć. No i tak jak powiedziałem, wagon bistro sobie trafia tutaj do wolnego miejsca, czyli trafia do O, tutaj. Chciałbym go dobrze włożyć. O, wagon bistro trafia sobie tutaj. Jeszcze mam w ten sposób. Natomiast tamten czerwony wagon pierwszy, który robiłem, on sobie po prostu trafia do tego pudełka, gdzie pierwotnie był wagon właśnie bistro. To jest trochę problem z miejscem na sprzęgi, ale to miejsce zostanie też właśnie wycięte. To chciałem Wam pokazać po prostu, że tutaj można tą gąbkę wyjąć. Tutaj wkładamy oczywiście serię 77 serii lokomotywę i mamy cały oto ten komplet właśnie wagony wraz z lokomotywą. Jeszcze może dla porównania szybciutko pokażę komplet numer 2. Komplet z 77 serią. Tutaj mam dodatkowe gąbki do tego, żeby lokomotywa ładnie się trzymała tutaj, żeby nie w jakiś sposób nie ruszała się w tym miejscu. O i o, w ten sposób mamy już oba komplety. Ten pierwszy komplet jest w troszeczkę mniejszym pudełku ze względu na to, że są tam tylko 3 wagony, natomiast ten wcześniejszy, ten drugi jest już właśnie w czterema wagonami. To chciałem pokazać, przystępuję do zrobienia dla Was zdjęć. Dziękuję za uwagę, dziękuję za obejrzenie odcinka. Przepraszam, że jest to odcinek taki dość skromny, niedopracowany, ale myślę, że wybaczycie mi to ze względu na mój wyjazd, a w przyszłości na pewno zobaczycie przejazd tych składów na mojej makiecie i wtedy będziecie mogli już z całą radością cieszyć się z tego, z czego cieszę się ja, zwłaszcza po zamontowaniu siedzeń w zielonych wagonach. Dziękuję za Waszą uwagę, żegnam się z Wami, cześć.
You know who made it.
You know who made it.